Na dnie kanału Amsterdamu znajduje się niemal tyle samo rowerów, co na jego ulicach. Barka z koparką chwytakową wydobywa z wody setki porzuconych przedmiotów. Od rowerów po różne zaskakujące znaleziska, a nawet samochody. To niesamowity widok i dowód na to, jak wiele pracy potrzeba, by utrzymać czystość w tak wyjątkowym mieście jak Amsterdam.
La Virgen, qué puñado, nene.
Cześć, zobaczcie, jak ludzie przywracają kanałom, rzekom ich naturalny przepływ. Oczyszczają zatkane rury, usuwają śmieci i roślinność. A nawet ratują zwierzęta. To, co wydobyli z dna kanałów, jest naprawdę niewiarygodne. I pokazuje, ile niespodzianek kryje w sobie nasza woda. Zapraszam do oglądania. Oczyszczanie rury kanalizacyjnej w rowie, aby woda mogła swobodnie przepływać. Zator został usunięty, a przepust przywrócony do pełnej drożności. Dzięki temu woda ponownie płynie bez przeszkód, zapobiegając podtopieniom i zatorom w rowie melioracyjnym. Czasem, żeby uczynić świat lepszym, wystarczy jeden prosty gest. Ten mężczyzna zauważył zalaną ulicę i postanowił działać. Podniósł zapchaną kratkę wodociągowej, dzięki czemu woda mogła swobodnie odpłynąć.
Oh yeah, it's going really fast now. Alright, let's move to the next place where I saw a lot of water, but I'm not sure is there a block.
Kilka kaczątek utknęło w odpływie i nie mogło z niego wyjść. Strażacy postanowili działać, włączyli na telefonie odgłosy kaczki, by zwabić maluchy. Ku zaskoczeniu wszystkich to zadziałało. Kaczątka podeszły do ratowników i zostały bezpiecznie uratowane.
Nice. Did you play Duck Sounds? That is genius.
Tama zbudowana przez bobry spowodowała zatrzymanie wody i wyschnięcie koryta rzeki. Jednak dzięki determinacji jednej osoby udało się przywrócić naturalny przepływ. Po usunięciu części tamy woda ponownie zaczęła swobodnie płynąć, przywracając życie w dolinie rzeki. Specjalistyczna maszyna do usuwania roślinności wodnej i glonów w akcji. Urządzenie wycina i zbiera rośliny z wody, skutecznie oczyszczając kanał bez użycia chemii. Jest to idealne rozwiązanie do pielęgnacji stawów, jezior i kanałów.
What the? What the? <laughs> That's nuts! Look at it all!
Oh wow.
It's still going.
Holy.
Woo!
Grupa ludzi z ogromnym zaangażowaniem oczyszcza rzekę i kanały z ogromnej ilości śmieci. Tak dużej, że wody prawie nie było widać. To ciężka, ale niezwykle potrzebna praca, dzięki której przywracają naturalne piękno i przepływy wody. Każdy z nich pokazuje, że troska o środowisko zaczyna się od działania, a nie od słów.
Oh yeah. That's a good idea. Much faster way to do it. <laughs>
Ton of water. Way more than look.
I must rip out to that river.
Yeah.
Wow. All right, well, I guess we can drop that one down. Wow.
Dzięki wysiłkowi tych ludzi rzeki i kanały znowu mogą swobodnie płynąć, a przyroda odzyskuje równowagę. Każde oczyszczenie, każdy uratowany zwierzak i każda usunięta przeszkoda pokazują, jak wiele można zmienić, działając razem. To dowód, że nawet małe gesty mają znaczenie. Dla nas i naszej planety. Subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, komentujcie, lajkujcie, ja z góry każdemu dziękuję i zapraszam Was na poprzednie filmy, a my się widzimy w kolejnych. Trzymajcie się na razie, cześć!